Byś tak mógł wskazać takie największe podobieństwa i różnice w tych trzech stażach?
Tak. Byłem oczywiście tak samo w mikrocyklach tygodniowych we Wrocławiu i w Zabrzu w różnych okresach. Też to były obserwacje wszystkie pod kątem Ekstraklasy. We Wrocławiu jedynie obserwowałem pierwszą drużynę, dlatego że to było blisko, nie musiałem być tam skoszarowany, dojeżdżałem sobie codziennie z domu na treningi, też treningi do południa, więc tylko obserwowałem pierwszą drużynę w Zabrzu, zaś dłuższy pobyt z noclegami, podobnie jak w Cracovii, obserwacje wszystkich drużyn i rozmowy z trenerami, pracownikami i tak dalej. We Wrocławiu co tak innego gdzieś tam wyniosłem, to na pewno dużo cennych rad otrzymałem od ówczesnego trenera przygotowania motorycznego Marka Świdra. Nie ukrywam, że to jest dla mnie taki bardzo interesujący moduł w pracy z piłkarzami. Tam szczególnie w Śląsku duży nacisk kładziono na indywidualny rozwój tych cech motorycznych. Każdy z zawodników miał skrojony pod siebie plan treningowy, który wykonywał przed każdą jednostką treningową, czyli mobilność, stabilizacja, siła, plyometria. Każdy był bardzo, bardzo świadomy nad tym, że musi pracować nad swoim ciałem. W Górniku zaś miałem okazję, czego nie miałem w Krakowie i w Śląsku, że mogłem brać czynny udział jako pomocnik trenerów na treningu i to było fajne na pewno przeżycie. A z ciekawostek z Górnika, no to po każdym treningu zawodnicy mieli obowiązek wejścia do komory krio, która była umieszczona przed budynkiem klubowym, kontenerek, dosłownie kontener dzierżawiony od pewnej firmy, ale to był obowiązek, każdy musiał z zawodników to minutowo też miał rozpisane zaliczyć. I co jeszcze ciekawego było w Zabrzu, że poza tym, że zawodnicy indywidualnie mieli jakieś tam określone deficyty, no to motoryczne musieli też nad tym pracować. Na przykład grupa była, która jeździła na zajęcia z trenerem MMA, czy mieszane sztuki walki, żeby poprawić tą walkę w kontakcie, czyli tą siłę potrzebną do tego, albo na przykład mieli treningi w komorze hipoksyjnej, która tam imituje trening w warunkach wysokogórskich, tam można powiedzieć o niskim poziomie tlenu. Taka salka generalnie mająca za zadanie poprawić wydolność organizmu.
Organizacyjnie wyglądało to w każdym klubie podobnie, czyli treningi do południa, charakter i te akcenty motoryczne mikrocyklu też, świadomość, zaangażowanie i zachowanie zawodników w stosunku do trenera, sztabu, a także ludzi tam pracujących w klubie, czy na przykład w stosunku do stażystów, no to pełna kultura i szacunek, także na to zwracają pewnie w każdym klubie uwagę i to jest bardzo fajne też doświadczenie, jak zawodnicy na tym poziomie podchodzą do ludzi, czy u siebie, do pracowników, czy do ludzi właśnie z zewnątrz, tak jak stażyści. Każdy z tych trenerów na pewno miał inną swoją filozofię pracy, to takie różnice. Każdy zwracał na inne detale, tak? Każdy miał swoje te zasady, koncepcje, zróżnicowane środki treningowe, czyli takie swoje DNA próbował odcisnąć na drużynę. Także to jest taka różnica. Zresztą każdy z trenerów jest różny, tak, jest inny.